Edukacja domowa. Jakże bardzo ciekawy temat w ostatnim czasie, bo naprawdę w ostatnich miesiącach lub może nawet i latach jest bardzo, bardzo, nazwijmy to, popularyzowany. Czyli po prostu dużo więcej osób się o tym dowiaduje, dużo więcej osób zaczyna przechodzić na rzeczywiście tą edukację domową. I tak, i dzisiaj między innymi powiem Ci, dlaczego warto, dlaczego nie warto, jakie są plusy, minusy, a na końcu dokładnie tutaj będziesz miał w której minucie powiem o tym, jak przejść na tą edukację domową, bo rzeczywiście jest to bardzo, bardzo proste. Ale dobra, bez przedłużania, punkt numer 1, czyli plusy, a bardziej brak stresu. Chodząc do takiej zwykłej szkoły, co tydzień masz jakąś tam kartkówkę, jakieś tam odpowiedzi, jakieś sprawdziany, niesprawdziane. Naprawdę jest tego cała masa i żeby było jeszcze ciekawe, jest to praktycznie z każdego przedmiotu. Czyli taka bardzo prosta sytuacja. Jesteś na matinfie lub matfizie lub jakimkolwiek innym przedmiocie, ale dla przykładu dajmy tutaj matfiz i wiadomo, jeżeli jesteś na matfizie, matfiz ang, no to skupiasz się na matematyce, fizyce i angielskim, ale dochodzą do tego inne przedmioty, czy typu geografia, biologia, informatyka i cała, cała reszta. A niejednokrotnie naprawdę bardzo często jest tak, że ci nauczyciele z innych przedmiotów, czyli jesteś na matematyce i fizyce, a sorka od biologii uważa, że ta biologia jest najważniejszym przedmiotem dla ciebie, dla osoby, która jest na matfizie. No nie, no biologia nie jest najważniejszym przedmiotem i fakt tego, że bardzo często ci nauczyciele nie są wyrozumiali do uczniów, którzy jednak nie skupiają się na ich przedmiocie, no bo sorry, nie są na rozszerzeniu z tego przedmiotu, nie będą pisać z tego matury, no to po co mają tracić na to czas? I tak świadomie, świadomie mówię tutaj, że tracić czas na dany przedmiot, bo później w życiu tego nie używają. No chyba że pójdą na takie studia, ale to raczej wcześniej już wiedzą, że będą na takie studia iść. A jeżeli nie wiedzą, serio, nic straconego. Wszystko, czego uczysz się w liceum, powtarzasz po prostu na studiach. Więc tak, odchodzi stres związany z kartkówkami, odchodzi stres związany z nagłymi odpowiedziami, z tym, że musisz codziennie odrabiać jakieś tam prace domowe. A tutaj warto zaznaczyć, że chodzenie do szkoły wiąże się z tym, że musisz wcześniej wstać, musisz do szkoły dojechać, w szkole musisz przesiedzieć parę godzin, tak od 5 do 7. Później musisz wrócić, musisz odpocząć, musisz odrobić prace domowe i jeszcze się nauczyć na sprawdziany kartkówki lub do odpowiedzi. Czyli jest tego cała masa i to się kumuluje w naprawdę kilkadziesiąt dobrych godzin tygodniowo. Na edukacji domowej tak nie jest. Na edukacji domowej uczysz się do egzaminu, który masz w danym semestrze lub danym roku, to zależy od szkoły, ale do tego jeszcze przejdziemy. W wielkim skrócie ten cały stres odchodzi, praktycznie znika. Ja po przejściu na domowe naprawdę, Boże święty, dawno nie czułem takiej ulgi, że nie muszę iść na biologię i nie muszę stresować się, że o Boże, zaraz dostanę jedynkę, bo się nie nauczyłem, bo mnie ta biologia nie interesuje. A tak na domowym zacząłem uczyć się tego, co mnie rzeczywiście interesuje. Punkt numer 2.
Czyli więcej czasu. Naprawdę to wiąże się głównie z tym, że jak wspomniałem przed chwilą, tracisz czas chodząc do szkoły. Musisz wstać, dojechać, być w szkole, wrócić, odpocząć, prace domowe, nauka do kartkówki, sprawdzianów, whatever. I jak wspomniałem, jest to kilkadziesiąt dobrych godzin tygodniowo, a jeżeli ktoś naprawdę, naprawdę chce bardzo dobrze zdać te matury, no to to się kumuluje w ogrom, ogrom godzin. Jaki jest wniosek? Ano taki, że przechodząc na domowe, tych kilkudziesięciu godzin, które normalnie poświęcasz na naukę, może zrobić się tylko kilkanaście. Chyba że naprawdę chcesz pójść na nie wiadomo jakie studia, no to wtedy jednak poświęcasz dużo więcej czasu na naukę. Ale z doświadczenia powiem, 2 godzinki dziennie to naprawdę jest aż nadto, żeby zdać przede wszystkim klasę, ale także dobrze, całkiem dobrze maturę. I tak z reguły uczysz się sam. W sensie na domowym nie masz nauczyciela nad sobą, po prostu uczysz się sam do egzaminu. Ale znowu, tak jak wspominałem, do egzaminu przejdziemy zaraz. Punkt numer 3. Znajomi. Bardzo dużo osób ma taką obawę, że jeżeli przejdzie na domowe, to nagle straci znajomych, nagle straci wszystkie swoje kontakty i tak dalej. Generalnie jest tak i nie jest. W sensie, jeżeli zmienisz szkołę, przejdziesz na domowe, to wiadomo, te kontakty się bardzo, bardzo uszczuplą ze względu na to, że jednak nie będziesz miał i potrzeby, ochoty pisania z każdym. No i też nie będziesz zmuszony, tak to nazwijmy, chodzenia do tej klasy z tymi wszystkimi ludźmi, gdzie też bardzo często jest tak, że nie z każdym chcesz utrzymywać relacje, ale te przejście na domowe pokazuje ci, że osoby, które po prostu lubisz, które lubią ciebie, tak czy inaczej z tobą zostaną. Wiadomo, grono będzie nieco mniejsze, ale dużo bardziej wartościowe. A warto mieć na uwadze, że po maturze, idąc na studia, tak czy inaczej, te znajomości prędzej czy później by się bardzo uszczupliły. Więc nie odwlekasz tego w czasie, tylko przyspieszasz proces, co niejednokrotnie jest nawet na rękę. U mnie było. Punkt numer 3, nie, punkt numer 4, czyli egzaminy. No i znowu, jak wyglądają egzaminy? W mojej szkole wyglądało to tak, że miałem jeden egzamin na cały rok z danego przedmiotu. Czyli powiedzmy jest matematyka, no to mam jeden, nazwijmy to sprawdzian, tak jak jest w szkołach. U mnie jest to po prostu egzamin z całego roku z matematyki. Do tego był jeszcze z polskiego, z angielskiego i każdego innego przedmiotu, który miałem. Czy ten egzamin ma 20 stron? No nie. Z reguły miał 2, 3. Jeżeli była to matematyka albo polski, no to tam chyba do 5 dochodziło, ale raczej ze względu na to, że w matematyce albo na polskim masz bardzo dużo miejsca na to, żeby coś napisać i się rozpisać. Więc tak, te egzaminy nie były długie, egzaminy nie były trudne przede wszystkim, więc to nie jest tak, że o Boże, zmienisz szkoły i nie zdasz. No Nie, to tak nie działa. Egzaminy naprawdę są dużo prostsze niż sprawdziany, pomimo tego, że jest to z materiału z całego roku. I w większości przypadków będzie Ci starczyło to, że przerobisz sobie te po prostu najważniejsze punkty, które masz po każdym rozdziale, albo przerobisz sobie podsumowania każdego rozdziału. Tyle. Tyle Ci wystarczy, żeby zdać egzamin. Ten egzamin nie jest trudny. Ale znowu, w wielu szkołach może wyglądać to inaczej. Przede wszystkim jakie zmiany są, to takie, że niektóre szkoły mają jeden egzamin na pół roku, inne mają jeden egzamin na cały rok, u mnie był to jeden na cały rok. Do tego mogą dochodzić jeszcze egzaminy ustne, które często mogą być zastąpione prezentacją, ale znowu zależy to od szkoły. Jeszcze tak na szybko w punkcie piątym wspomnę o śnie, bo wiadomo, sen jest jedną z najważniejszych rzeczy potrzebnych do życia i bardzo często przez to, że młodzi ludzie, młody człowiek ma to do siebie, że lubi chodzić późno spać, a chodząc do szkoły musi rano wstawać, tego snu ma mało, a wiadomo, sen jest ważny, bardzo ważny, między innymi ze względu na to, że organizm się regeneruje podczas snu, a jeżeli ktoś uprawia jakiś sport, na przykład chodzi na siłownię tak jak ja, no to ten sen jest po prostu ważny, bardzo ważny. No a na edukacji domowej tego snu masz pod dostatkiem, tylko tutaj znowu warto mieć na uwadze to, żeby nie przesadzić, bo ja miałem coś takiego, że potrafiłem chodzić druga, trzecia spać i wstawać o 12, więc tak, to warto mieć na uwadze, żeby jednak zadbać o te wstawanie nieco wcześniej. Może nie siódma, ale taka dziewiąta jest bardzo optymalną godziną. Więc tak, przeszliśmy przez jakieś tam plusy, jakieś tam minusy. Jeżeli zastanawiałeś się, czy chcesz przejść, czy nie przejść, czy nie chcesz przejść, to mam nadzieję, że już po tym wiesz. A teraz przejdźmy do tego, jak w ogóle wygląda cały proces przejścia ze szkoły zwykłej, z twojego liceum lub może technikum, chociaż w technikum nie wiem, jak to dokładnie wygląda. Prawdopodobnie bardzo podobnie, ale jak wygląda całe przejście? Przede wszystkim musisz znaleźć szkołę, do której chcesz się przenieść. Ja byłem w Sulejówku w szkole z edukacją domową, tam było Centrum Szkolnictwa, coś tego typu. Generalnie bardzo fajna szkoła, bardzo polecam. Alternatywą może być szkoła w chmurze. Bardzo dużo osób przychodzi do szkoły w chmurze. Jest naprawdę masa innych alternatyw, ale to są takie dwie, o których wiem najwięcej, więc możesz przyjść tutaj, albo do szkoły w chmurze, albo do jeszcze jakiegoś innego liceum. Może akurat w twoim mieście jest jakieś, które ma edukację domową i będziesz chciał się przenieść tam. Potem jak masz już wybraną swoją szkołę, do której chcesz się przenieść, warto napisać do nich maila i zapytać się, jak u nich wygląda proces przejścia, bo znowu w każdej szkole może się to nieco różnić. A jeżeli napiszesz maila, no to wiadomo, szkoła ci napisze co i jak.
W większości przypadków będzie to tak, że po napisaniu takiego maila otrzymasz plik umowy lub nie umowy, po prostu dostaniesz plik PDF, który będziesz musiał wydrukować. Jeżeli jesteś niepełnoletni, to rodzice będą musieli podpisać ten dokument i będziesz musiał wysłać skan oraz oryginał pocztą. Chyba że jest to w twojej szkole, to możesz zawieźć. W sensie w twoim mieście, to wtedy możesz zawieźć. I tak naprawdę większość masz już z głowy. Jedyne, co ci pozostało, to pójść do twojej szkoły, powiedzieć, że zmieniłeś szkołę i żeby cię wypisali u siebie, bo w tym momencie jesteś zapisany w dwóch szkołach. Jeżeli nie powiedziałeś twojej szkole, że zmieniłeś szkołę na edukację domową. Wtedy jedyne, co pozostaje, to to, aby rodzic napisał pisemne oświadczenie, że wypisuje ciebie jako ucznia, jako swoje dziecko ze szkoły, do której aktualnie uczęszczał przez ostatni czas. I to tyle, serio. W sensie, co jest najważniejsze, nie masz ograniczeń w wyborze tego, do jakiej szkoły chcesz pójść, bo do któregoś tam czerwca, do 30 czerwca 2021 roku, czyli 2 lata temu, było takie ograniczenie, że szkoła, do której możesz się zapisać, musi być w województwie, w którym mieszkasz. Co jest istotne, nie musi być to województwo, w którym jesteś zameldowany, tylko może być to jakieś inne województwo, gdzie na przykład mieszka twój wujek albo ktoś inny z rodziny. Wtedy podajesz adres tej osoby, twojej rodziny i mogłeś to tak zhakować. Ale teraz nie ma takiego wymagania, teraz możesz wybrać jakąkolwiek szkołę tylko chcesz, nawet z drugiego końca Polski podać swój adres, bo już takiego wymagania po prostu nie ma. Kiedyś też było coś takiego, że musiałeś mieć zaświadczenie od psychologa, że możesz zmienić szkołę na edukację domową, co też było takim trochę problemem, bo mogło się to przeciągać nawet i miesiącami, ale znowu od 2 lat tego nie ma, od 2021 już tego nie ma, czyli jedyne, co ci pozostaje, to znaleźć szkołę, napisać do nich maila, wydrukować umowę, czy tam przeniesienie, papiery do przeniesienia, namówić rodziców lub ich przekonać, wysłać oryginał i powiedzieć w swojej szkole, że zmieniłeś na edukację domową. I to tyle. Serio, to jest bardzo proste. Ja byłem 2 lata i bardzo sobie chwalę. Także jeżeli chcesz, to też zachęcam Cię do przejścia. Jeżeli będziesz miał jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzu, z chęcią odpowiem. Na dzisiaj Ci dziękuję i do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć!